Cześć, witajcie, ja jestem Rothan i witam was wszystkich bardzo serdecznie po raz kolejny na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj robimy kolejną edycję Save One Drop One, stąd też mój piękny, dramatyczny kubeczek, w którym to znajduje się kilkadziesiąt tytułów, z których stworzymy kilkanaście par, a następnie będziemy wybierać, którą z nich ocalimy, a którą z nich porzucimy. Tym razem będą to książki, których jeszcze nie czytałem, a które czekają w zasadzie na to przeczytanie za mną na mojej biblioteczce. Pomysł widziałem u Magdy Getbooki i niesamowicie mi się spodobał, bo to jakby daje tyle nowych możliwości w związku z tym, że no tak naprawdę po coś kupuję te książki, tak? W związku z tym na pewno mnie jakoś tam ciekawią. No i teraz, którą z nich zdecyduję się porzucić i, i nigdy nie poznać jej treści, a którą z nich e, ocalić. Oczywiście jest to tylko zabawa, nie będę się pozbywał żadnych z tych książek, żeby e, nikt sobie przypadkiem nie pomyślał. I myślę, że tyle słowem wstępu w zupełności wystarczy. Rozpocznijmy e, nasze losowanko. Pierwsze dwa tytuły. Zobaczmy, co tu mamy. Silmarillion, ok. I Archiwum Burzowego Światła, czyli ten cykl Sandersona, na którego czaję się od dłuższego czasu. To jest bardzo trudny wybór. Dlaczego na sam początek dostałem niezwykle ciężki wybór? Bo jakby no kocham Tolkiena i kocham yy, po prostu Śródziemie, kocham wszystko, co z tym związane. W związku z tym, jeśli miałbym porzucić i nigdy nie poznać jakby największego kompendium wiedzy o tym świecie, no nie wiem, czy byłbym to w stanie przeżyć. Z drugiej strony jednak mamy cykl, który ma ostatecznie liczyć dziesięć tomów. Niezwykły system magiczny, chociaż jakby nie mam jeszcze, no, no, no sam nie miałem okazji jeszcze się o tym przekonać, ale czy chciałbym poświęcić dziesięć tomów historii, która wiem, że mi się spodoba, tak na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, żeby poznać świat, który, głębiej świat, który już znam, ale który kocham. Chyba z wielkim bólem serca w tym przypadku porzuciłbym Silmarillion, bo mimo wszystko, no poznać cykl, który ma tam dziesięć tomów, który jest ogromną historią, a, a dowiedzieć się więcej o świecie, który tak naprawdę już jest dla mnie idealny i już jest dla mnie wspaniały i już mam z nim masę wspomnień. Myślę, że jednak jakby potrzebuję czegoś nowego bardziej niż pogłębianie czegoś, co już, już uważam za, za świetne i co kocham. Okej, lecimy z drugą parą. Nie podglądam, żeby nie było, chociaż wszystkie tutaj karteczki są złożone. I mamy tutaj, uwaga, uwaga, Traktat o łuskaniu fasoli Wiesława Myśliwskiego oraz Kobietę ze szkła, czyli pozycję, którą poleciła mi e, Sasna, a do której zbieram się od dłuższego czasu, i traktat o łuskaniu fasoli, który zacząłem chyba trzy razy czytać, z czego raz gdzieś tam na, w ramach zajęć, zmówienia, bo coś tam musiałem nagrać, e, a, a później no, no dlatego, że niezwykle mi się ten, ten początek spodobał. Trzeba się zastanowić, jakby Wiesław Myśliwski ma znacznie więcej książek, ma chociażby Widnokrąg, który był nagradzany, ale Traktat o łuskaniu fasoli jest też dosyć takim, no, znanym tytułem i dobrym tytułem. Niemniej jakby, żeby poznać tego autora, mógłbym sięgnąć po inne jego dzieła, nie po akurat ten tytuł. Czy jestem go w stanie poświęcić, żeby poznać innego autora, inną historię? Nie wiem. Szczerze powiedziawszy, mam wrażenie, że byłbym w stanie odpuścić sobie Kobietę ze szkła, bo gdyby Wiesław Myśliwski mi się spodobał, a jest na to duża szansa i znałbym wszystkie inne jego dzieła, to brak tego traktatu o łuskaniu fasoli chyba doprowadziłby mnie do szaleństwa. Więc tutaj e, porzucam Kobietę ze szkła. Okej, kolejna para. Mamy tutaj Władcę Much oraz Wojnę Makową, czyli fantastykę i no klasykę literatury w zasadzie od Williama Goldinga. Pytanie. No ja fantastykę generalnie uwielbiam. Są to klimaty inne, niezwykle militarne. Lubię o tym czytać, znacznie bardziej niż, niż gdzieś tam o faktycznych działaniach wojennych, to, to wolę jednak te fikcyjne, gdzie, gdzie no jest jakiś ten motyw fantastyczny. Chociaż no nie mam też pewności, czy w Wojnie Makowej tak właśnie jest. Też poprosiłbym, żeby nie było za wiele spoilerów dotyczących e, tego, o czym są w zasadzie te książki, no bo ja, ja nawet blurbów nie czytam, dlatego często tutaj będę w tym materiale błądził we mgle, dlatego że e, na zajęciach z czytania, bo tu się z moją e, panią profesor zgadzamy, e, ustaliliśmy, że w zasadzie no, te blurby bardzo dużo spoilerują. W sensie ja nie do końca chcę wiedzieć, o czym jest książka. Ja chcę, żeby ta książka od samej pierwszej strony mogła mnie zaciekawić, a nie e, żebym stwierdził, że, że blurb w zasadzie mnie nie ciekawi, więc cała książka na pewno też nie, bo mam wrażenie, że wtedy w ogóle nie daje jej szans. Natomiast no, Wład- yy, Władca Much to jest taka pozycja klasyczna.
Chociaż mam wrażenie, że nie na tyle gdzieś tam wybitna, żebym chciał poświęcić dla niej jakąś taką całkiem ciekawą, wydaje mi się, serię fantastyczną. Jakby niewątpliwie wielu się ze mną nie zgodzi. Natomiast ja chyba wybrałbym Wojnę Makową mimo wszystko. Kolejna para to Niewidzialne życie Addie LaRue, za której jeszcze się nie zabrałem z jakiegoś powodu, oraz Horyzont Małeckiego. No i znowuż mamy fantastykę młodzieżową, eee, raczej uwielbianą na BookTubie, wśród moich znajomych i tak dalej, i tak dalej. No i Horyzont, czyli zupełnie inna bajka, ale też no, tytuł, za który ludzie uwielbiają Małeckiego. Z Małeckim nie miałem żadnej styczności, z Wiktorią Schwab już tak, więc mam tutaj pewną, pewną pewność, że, że to, co napisała, co, co, to, co tam zrobiła, e, mi się spodoba. Chociaż ja zacząłem tę książkę, tam pierwsze pięćdziesiąt stron i miałem takie mieszane uczucia, więc w tym miejscu postawię na Małeckiego. Tak o, takie y, trochę może szalony wybór, natomiast y, no Horyzont, Horyzont wydaje mi się jakoś taki ciekawszy w tym momencie w moim życiu, po prostu. Lecimy dalej. Kolejna para to Zimowy Rycerz kontra Wierzyliśmy jak nikt. To jest kolejny ciężki wybór, bo Wierzyliśmy jak nikt czeka na mnie od dwóch lat. Z kolei Zimowy Rycerz czeka na mnie od lat chyba dziesięciu. I Zimowy Rycerz jest książką w zasadzie dla dzieci, takiej wcześ- wczesnej młodzieży, taka typowo young adultowa fantastyka, ale to jest rzecz, w której ja byłem absolutnie zakochany. To jest czwarty tom serii Kroniki Kresu, którą ja pozyskiwałem bardzo długo, to znaczy e, pierwszy tom dostałem, zakochałem się, wziąłem kolejne dwa i jakoś tak nie wiem dlaczego przerwałem, chyba dlatego, że nie było ich na rynku. No i potem, kiedy sobie o niej przypomniałem, kiedy już, już te dwa tomy zdążyły wyjść, e, dwa ostatnie tomy e, w, po polsku, to tak naprawdę ja ominąłem ten moment i one już były niedostępne, więc ja musiałem gdzieś szukać po antykwariatach, po Allegro i tak dalej i chyba no w zasadzie w zeszłym roku albo dwa lata temu udało mi się pozyskać oba tomy. Więc tutaj rezygnuję jakby z poznania historii, którą znam gdzieś od dawna. I myślę, że nie jestem w stanie tego zrobić. Mimo że jest to literatura dziecięca, to ja chcę chyba tego takiego zamknięcia. Te, ten closure jest mi po prostu potrzebny. I mimo że wiem, że Wierzyliśmy jak nikt jest no, piękną książką, to jednak chyba tego zamknięcia po prostu potrzebuję bardziej. Następnie mamy Miasto Mosiądzu, a więc tytuł zupełnie nowiuteńki, kontra Łuk Triumfalny, czyli yy, ponownie tytuł raczej klasyczny, kontra no, nowość fantastyczna, young adultowa, można powiedzieć. Nowość, która z tego co kojarzę nie jest jednotomówką, jest serią. Cieszę się w sumie, że, że taka para się pojawiła, bo trochę się obawiałem tego Łuku Triumfalnego, z czym on zostanie zestawiony. Natomiast jest to literatura okołowojenna, w której ja się niespecjalnie czuję, bo to jest w sensie taka realistyczna, okołowojenna, wojenna literatura. To jest coś, co mi się czyta tak, no, no nie jest to wygodna dla mnie lektura. Ja przy tym, nie wiem, nie wypocznę, a też nie wiem, czy chcę wyciągać z tego jakoś specjalnie dużo. I dlatego też się zastanawiam. No, trochę żałowałbym, gdybym ten Łuk Triumfalny tutaj odpuścił, ale równie mocno żałowałbym, gdybym e, to Miasto Mosiądzu poświęcił. Natomiast no dużo już tej fantastyki czytałem, mimo wszystko. I tej młodzieżowej, i tej e, high fantasy, powiedzmy, i tej dark fantasy. A, a jednak ta literatura okołowojenna to są takie nieznane wody dla mnie, więc chyba w tym przypadku zostawiłbym jednak Łuk Triumfalny, bo, bo no, znam już wystarczająco dużo tych serii fantastycznych. W jakimś stopniu to by było powielanie tego, co już znam. Albo wykorzystywanie e, konkretnych schematów, z którymi już się zapoznałem, które pewnie by mi się spodobały. Natomiast znowu tutaj ta potrzeba czegoś nowego się pojawia i, i dlatego chyba ten Łuk Triumfalny tutaj zostawię. Para kolejna to Grobowa cisza, żałobny zgiełk, a więc e, króciutki zbiór opowiadań od e, pani Yoko Ogawy, albo Kobiety z Vardo. Mm, cóż, tutaj wybór jest dla mnie prosty, będą to Kobiety z Vardo, mimo że wiele dobrego słyszałem o, e, o, o tym drugim tytule, o Grobowej ciszy, żałobnym zgiełku, to mimo wszystko e, no tam mamy jakąś taką dłuższą historię opartą na faktach, z tego co kojarzę, i, i traktującą o kobietach, więc chyba wolałbym tutaj wybrać Kobiety z Vardo. Co mamy dalej? Zobaczmy. Tajemnicza historia w Styles kontra Lśnienie Kinga, proszę bardzo, czyli mamy horrorowo-kryminałowe klimaty. E, Lśnienie, które uwielbiam e, w, w tym wydaniu od Kubricka. Lśnienie, którego no, no, od Kinga nie znam jeszcze. Kontra Poirot i, i w zasadzie pierwsza historia o Poirot. Hmm. No jakby Lśnienie już znam, tajemniczej historii w Styles nie, więc mimo wszystko tutaj chyba postawię na dzieło pani Christie. Kolejna para to Szklany Klosz od Sylwii Plath kontra Gra o Tron. Cholera jasna. No to jest ciężkie, to jest podobne do tego pierwszego wyboru, mimo że mamy no z dwóch różnych światów książki. Szklany Klosz, czyli no literatura, no, no już w zasadzie klasyk, tak? Jeśli chodzi o literaturę dwudziestego wieku, kontra Grę o Tron, czyli no jedną z najbardziej rozpoznawalnych serii fantastycznych. Jedną z najbardziej uwielbianych serii fantastycznych. I chyba tutaj również, mimo że Sylwię Plath yy, no niezwykle mnie ciekawi jej historia yy, i, gdzieś tam z jej, jej wierszami miałem styczność i, i jakoś do mnie przemawiają, to e, mimo wszystko chyba wolałbym tego Martina. No ja zakochałem się w książkach przez fantastykę i, i, i przez fantasy w szczególności, więc mam wrażenie, że ciężko by mi to było po prostu porzucić. Ja muszę po prostu zacząć czytać te książki, które mam na tych półkach, żeby nie musieć podejmować tak ciężkich wyborów. Jakbym Plath przeczytał, to już bym jej tu nie miał i nie byłoby problemu, a teraz jest. E, dobra, kolejna książka to jest Więzień Nieba, a więc Zafon, e, cykl Cmentarz Zapomnianych Książek. Książka konkretnie e, gdzieś tam e, o postaci Fermina, czyli mojej uwielbianej postaci, jeśli chodzi o, o ten cykl, kontra Kosmos Gombrowicza, czyli w zasadzie jedyna powieść, y, która mi od niego została. No jest ciężko. Jest ciężko. Mamy dwie powieści. Dwie zupełnie różne powieści, ale mam wrażenie mimo wszystko, że wewnętrznie gdzieś tak dla mnie one są podobne. W sensie na tym samym poziomie gdzieś bym je um, usytuował. Chociaż rezonowałyby troszkę inaczej ze mną. I to jest ciężka decyzja, no bo Fermin to jest wspaniała postać, Zafon niewątpliwie umie pisać, ale Gombrowicz jest jednym z moich ulubionych autorów i, i zawsze to jest takie metafizyczne doświadczenie dla mnie, czy tym, czytanie Gombrowicza, czy to była pornografia, czy Ferdydurke. No z, z Transatlantykiem trochę nie wyszło, ale Kosmos, z tego co wiem, to jest jego ostatnia taka pełna powieść, e, niedługo przed śmiercią wydana i no chyba warto by ją jednak poznać, więc tutaj jakoś sobie tego Fermina przeboleję i wybiorę Kosmos Gombrowicza. Powoli będziemy kończyć. Weźmy sobie jeszcze Testamenty od Margaret Atwood kontra Koniec Maskarady, czyli książkę najnowszą od Samanthy Shannon. Eee, I tutaj tak, no albo drugi tom niezwiązany z, za bardzo, w sensie tak delikatnie nawiązujący do opowieści podręcznej, e, kontra e, no czwarty tom cyklu, który ma mieć siedem części, a więc historię, którą znam, w którą jestem już zaangażowany emocjonalnie, której końcówkę chcę poznać, więc tutaj zdecydowanie e, Koniec Maskarady, który zresztą już czytam, więc już niedługo e, nie będzie mógł być na tym stosiku. E, mimo wszystko to no Testamenty byłbym sobie w stanie odpuścić, szczególnie że opinie są dosyć mieszane, niektórzy uważają, że to skok na kasę, niektórym się podoba bardziej niż opowieść podręcznej, ale ja nie mam jakiegoś takiego parcia, żeby ją poznawać. Może dlatego, że też opowieść podręcznej nie wydaje mi się jakąś niesamowitą antyutopią. Na pewno Orwell i Huxley według mnie stworzyli ciekawsze światy, więc, e, więc tutaj wybieram zdecydowanie tę drugą pozycję. No i weźmy sobie ostatnią już parę w tym zestawieniu. Chociaż zostały nam w zasadzie jeszcze jedna, no to zróbmy, zróbmy te. Zobaczmy. Ziemiomorze, czyli cały cykl od Ursuli K. Le Guin, znowu, yy, znowu fantastyka kontra Ninth House od Leigh Bardugo. Tutaj wybór jest prosty. Ziemiomorze po prostu jest większe i, i wydaje mi się ciekawsze, bo Ninth House to jest taka bardziej uniwersyteckie klimaty, a ja jakoś tak do tej, e, do tych motywów współczesnych, czy, czy tam lata, nie wiem, po prostu ubiegły wiek, to już nie, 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 nie kręci mnie tak bardzo jak fantastyka w zupełnie odmiennym świecie, więc tutaj wybrałbym Ziemiomorze. No i teraz ostatnia już faktycznie para, zobaczmy, co my tu mamy. Żart Milana Kundery, a więc klasyka kontra Anna Karenina, czyli kolejna klasyka. Nie no, tutaj Anna Karenina zdecydowanie, bo jakby ona w mojej świadomości jest gdzieś tam ważniejsza. Żart jest uznawany za jedną z najważniejszych powieści Kundery, w zasadzie na równi z Nieznośną lekkością bytu, natomiast no Anna Karenina jest, no nie wiem, po prostu w mojej świadomości jest ważniejsza i jakoś tak e, Ta literatura rosyjska bardziej niż czeska mi chyba przypadła do gustu, mimo że Nieznośną lekkość bytu uwielbiam też całym sercem, więc no jest to ciężki wybór, ale jakby żegnając się z żartem nie, nie czuję jakiejś takiej straty w tym przypadku, więc ta Anna Karenina, myślę, że to jest taki bezpieczny wybór, yy, zadowalający dla mnie. I to by było w zasadzie na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i komentarza. Możecie oczywiście sami wybrać, którą z tych książek tutaj byście porzucili na moim miejscu. No i cóż, mam nadzieję, że dobrze się bawiliście. Ja na pewno bawiłem się wyśmienicie. Ehm, może w niedługiej przyszłości zrobimy jeszcze coś podobnego, na przykład Save One Drop One z bohaterami albo ze złoczyńcami z książek. Zobaczymy. To wszystko zależy od tego, jak przyjmiecie ten materiał. Dziękuję wam za uwagę. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!